W tym miesiącu do Game Pass trafi kilka strasznie dobrych gier. Oto co nas czeka, a na koniec dwie wielkie premiery. 14 października, czyli idealnie na sezon grozy, pojawił się The Casting of Frank Stone, interaktywny horror od twórców Dark Pictures Anthology, osadzony w uniwersum Dead by Daylight. Podziel się tym newsem z fanami obu tych serii. Bolek's Pit to przełamująca schematy gra typu Brick Breaker, zawierająca również elementy roguelike, survivalowe i budowania bazy. Jest nieco szalona i miała swoją premierę w Ultimate 15 października. Od 16 października gracze PC mogą przenieść się do rozległego świata fantasy, w którym króluje handcraft dzięki sandboxowemu MMO Pax Dei. 17 października Double Fine wypuściło swoją genialnie odjechaną nową grę przygodową Keeper, w której główną rolę gra inteligentna latarnia morska i jej ptasi kumpel. I wreszcie 21 października pojawi się Ninja Gaiden 4, który gwarantuje nową dawkę emocjonujących wyzwań dla zagorzałych fanów gier akcji, a także kilka nowych trybów trudności dla początkujących ninja.